Wyobraź sobie, że spacerujesz po ulicach Forum Romanum w szczytowym okresie Republiki. Ludzie są zajęci, handlarze krzyczą, senatorowie dyskutują sprawy państwowe, a filozofowie otoczeni są przez uczniów. Ale jest coś, co przyciąga twoją uwagę – wygląd mężczyzn. Chodzi nie tylko o ubrania, które noszą, ani o ich wyprostowaną postawę, ani o wojskowe gesty. Nie, tym, co naprawdę wyróżnia się w tej scenie, jest ich twarz tak gładka i zadbana. Właściwie prawie wszyscy mężczyźni, szczególnie ci z elit, mają twarze bez brody, tak czyste jak marmur rzeźb, które zdobią świątynię, ale jeśli przyjrzysz się bliżej, odkryjesz, że w Rzymie broda nie zawsze była postrzegana w ten sam sposób przez wszystkich. Na przestrzeni wieków broda w starożytnym Rzymie reprezentowała więcej niż tylko osobisty styl. Była symbolem tożsamości, władzy, statusu i filozofii. Broda nie mówiła tylko o mężczyźnie, który ją nosił, ale także o społeczeństwie, w którym żył. Więc jak to się stało, że Rzymianie na początku postanowili zrezygnować z brody? A dlaczego po wiekach odrzucenia cesarz taki jak Hadrian postanowił ją przyjąć? Historia za tym jest fascynująca i pełna niespodziewanych zwrotów, walk o władzę, obcych wpływów i filozoficznych zmian, które nie tylko wpłynęły na kulturę rzymską, ale także określiły bieg męskiego wizerunku w świecie zachodnim. W początkowych dniach Rzymu broda nie była czymś rzadkim, a powszechnym zwyczajem wśród niższych klas, rolników i tych, którzy byli poza kręgiem władzy. Broda była postrzegana jako coś rustykalnego, symbolizującego mężczyzn związanych z twardym życiem na polu, z ziemią, z naturą. Ale gdy chodziło o wyższe klasy, historia zmieniała się. Przywódcy, generałowie i senatorowie Rzymu preferowali gładko ogolone twarze, co było nie tylko kwestią estetyki, ale miało głębokie znaczenie w rzymskim społeczeństwie. Dlaczego? Ponieważ, jak w wielu momentach historii, wygląd był bezpośrednim odzwierciedleniem statusu społecznego. Rzymianie postrzegali barbarzyńskich ludzi jako prymitywnych i nieuporządkowanych, a broda była z tym obrazem kojarzona. Ale dla Rzymian to nie był tylko problem etykiety społecznej, ale również kwestia władzy. W świecie, gdzie walki toczyły się nie tylko na polu bitwy, ale także w wyglądzie, gładko ogolona twarz reprezentowała dyscyplinę, kontrolę i bezpośrednie połączenie z idealizowanym modelem lidera, Aleksandrem Wielkim. To kluczowy punkt. Aleksander, człowiek, który głęboko podziwiał kulturę grecką, był znany z tego, że był ogolony, co było sprzeczne z tradycją jego czasów. Podczas gdy w Grecji broda była symbolem mądrości, filozofów i uczonych, Aleksander Wielki złamał tę tradycję, przyjmując czystą twarz, coś, co Rzymianie zaczęli naśladować. Rzymscy generałowie, podziwiający obraz władzy, który Aleksander reprezentował, przyjęli golenie jako swój styl. Pompejusz, Juliusz Cezar i Marek Antoniusz, postacie, które wpłynęły na przyszłość Rzymu, byli pierwszymi, którzy poszli za przykładem Aleksandra, zamieniając gładko ogoloną twarz w symbol rzymskiej władzy. Od tego momentu czyste, ogolone twarze stały się normą nie tylko wśród wojskowych i senatorów, ale w całej rzymskiej elitach. Golenie oznaczało odróżnienie, wykształcenie i kulturę. Był to znak cywilizowanego Rzymu, który przeciwstawiał się barbarzyństwu. Golenie więc nie było tylko stylem, lecz deklaracją zasad. Rzym, wieczne miasto, kolebka imperium, nie miało miejsca dla brody. Broda była synonimem czegoś prymitywnego i pierwotnego. Golenie było synonimem Rzymu, jego dyscypliny i jego mocy. Styl ten utrzymywał się przez pokolenia. Statuy cesarzy, portrety generałów, a nawet artystyczne przedstawienia ważnych postaci Rzymu zawsze ukazywały idealnie ogolone twarze. Była to kwestia wizerunku mocy Rzymu, który rządził światem mądrością i kontrolą. Jednak wszystko to zaczęło się zmieniać wraz z przybyciem cesarza, który złamał wszystkie te tradycje. Hadrian, Hadrian, który panował w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do sto trzydzieści osiem, był postacią głęboko wpływaną przez kulturę grecką i jej filozoficzne ideały. W czasie jego rządów broda, która przez długi czas była odrzucana w Rzymie, zaczęła zyskiwać na znaczeniu. Hadrian był pierwszym cesarzem rzymskim, który przyjął brodę w sposób wyraźny, co zaskoczyło wszystkich i złamało wiekową tradycję. Dlaczego to zrobił? Czy to był tylko akt buntu, czy za jego decyzją kryło się coś więcej? Hadrian nie widział brody tylko jako symbolu mądrości, ale także jako sposób na zbliżenie się do greckich ideałów, które tak podziwiał. W starożytnej Grecji broda była symbolem intelektualistów, filozofów i mądrych ludzi. Hadrian chciał, aby jego wizerunek odzwierciedlał tę więź z kulturą helleńską, ale być może chciał także przedstawić bardziej ludzką stronę cesarskiej figury. Golenie, które było symbolem kontroli i władzy, teraz wydawało się zimne i odległe. Broda, z drugiej strony, oferowała cieplejsze, bardziej filozoficzne połączenie, cechę, która czyniła go bardziej ludzkim w oczach jego poddanych. Jak się można było spodziewać, ta decyzja Hadriana miała natychmiastowy wpływ na świat rzymski. Broda stała się nie tylko cechą estetyczną, ale także symbolem głębokiego myślenia i mądrości. Za panowania Hadriana wielu innych cesarzy przyjęło brodę, od Antonina Piusa po Marka Aureliusza.
Dla nich nie był to tylko akt naśladownictwa, ale sposób pokazania szacunku dla greckiej kultury i przynależności do wartości filozoficznych. Broda, która kiedyś była symbolem klas niższych, stała się znakiem intelektualnej szlachetności, ale nie wszyscy poszli tą drogą. Wielu późniejszych cesarzy, takich jak Septymiusz Sewer, powróciło do stylu ogolonego, ale z różnicą. Teraz broda reprezentowała coś głębszego niż tylko znak władzy. Stała się odzwierciedleniem relacji między Rzymem a kulturami obcymi i tego, jak rzymskie imperium zaczęło akceptować wpływy poza swoimi granicami. Ciekawe jest to, że mimo tej zmiany broda nigdy nie straciła swojej symbolicznej mocy w Rzymie. Pozostała kulturowym wskaźnikiem, granicą między różnymi nurtami filozoficznymi, społecznymi i politycznymi. W głębi duszy broda reprezentowała dualizm Rzymu, nieustanną walkę między wojskową władzą, reprezentowaną przez ogolone twarze, i poszukiwanie mądrości, reprezentowane przez twarze z brodą. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Gdybyś był w Rzymie w tamtych czasach, czy poszedłbyś za przykładem cesarzy golonych na czoło, szukając odzwierciedlenia kontroli i dyscypliny? Czy dołączyłbyś do Hadriana i tych, którzy nosili brodę jako symbol mądrości i głębokiego myślenia? Zostaw swoją opinię w komentarzach, chcę wiedzieć, co myślisz o tym, jak broda mogła definiować mężczyznę w tamtej epoce. Jeśli podobała Ci się ta historyczna podróż i jesteś ciekaw, jak inne aspekty kultury rzymskiej ewoluowały z biegiem czasu, nie zapomnij polubić tego wideo, subskrybować kanał i aktywować dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeśli chcesz kontynuować naukę o Imperium Rzymskim, zostawiam tutaj rekomendację wideo. Do zobaczenia w kolejnym wideo.